Dzień dobry, kochani! Dzisiaj z okazji Dnia Strażaka chciałabym Wam przeczytać taką książeczkę o dzielnym wozie strażackim. Posłuchajcie. Odgłos syreny dobiega z dala. To wóz strażacki jedzie na alarm. Spieszy się bardzo, pędzi na skróty, by nie zmarnować ani minuty. Ustąpcie miejsca mu na ulicy. Na jego pomoc ktoś bardzo liczy. I zobaczcie sobie, jaki obrazek jest. Ludzie wołają, cóż za nieszczęście! Pali się w bloku na pierwszym piętrze. Dym z okna bucha, syczą płomienie. Spokojnie, zniknie wnet zagrożenie. Już wóz strażacki z ogromną wprawą walczy z pożarem wielką sikawą. Nowe zgłoszenie. Czas ruszać w drogę, by wodą z węża ugasić ogień. Pali się, pali, wołają dzieci. A gdzie się pali? W koszu na śmieci. Co za głupota, przyznajcie sami. Jak można bawić się zapałkami? Nasz wóz strażacki ma wiele pracy, mówią niezmiennie dzielni strażacy. To niesłychanie ważna robota, nawet gdy z drzewa ściąga się kota. Pomoc niesiemy małym i dużym, a wóz strażacki świetnie nam służy. Pa, pa!